Siema, to pan Korepetytor. Dzisiaj pobawimy się wartościami funkcji trygonometrycznych i co to jest sinus, cosinus i tangens. Przygotowałem już od razu kartkę już z napisami, żeby było łatwiej. Jakiś gościu wymyślił sobie, nie pamiętam nawet jak się nazywał, że boki trójkąta i kąty w trójkącie są do siebie dostosowane. I tak jak widzimy tutaj, sinus alfa jest to stosunek boków przyprostokątnej A do przeciwprostokątnej C. Ale sinus alfa chodzi o przyprostokątnej A naprzeciw danego kąta, czyli naprzeciw kąta alfa. Cosinus beta jest to stosunek B przez C. Tangens alfa jest to stosunek A przez B. To, można powiedzieć, są oznaczenia literowe. Ale nie warto się uczyć, ponieważ zamiast ABC ktoś by mógł zmienić kolejność. I już by było inaczej. Dlatego najlepiej nie uczyć się ABC, A, B, C. No chyba, że tak chcecie. Ale łatwiej będzie, jeśli nazwiecie sobie A przyprostokątna, przyprostokątna naprzeciw danego kąta B. To też jest przyprostokątna. Przy kącie, a C to przeciwprostokątna. Skąd ta nazwa? Ano stąd, że mamy kąt prosty. A jest przyprostokątną i B jest przyprostokątną, czyli przy prostym kącie. C leży naprzeciw kąta prostego. Więc można powiedzieć, że sinus alfa jest to stosunek, czyli dzielenie przyprostokątnej naprzeciw danego kąta, tutaj jest naprzeciw danego kąta alfa, do przeciwprostokątnej. Cosinus B jest to stosunek przyprostokątnej przy kącie prostym i przy kącie alfa do naprzeciw prostokątnej, a tangens alfa to są dwie prostokątne. Tylko zawsze pamiętajcie, że tangens alfa to jest naprzeciw prostokątna przy kącie, naprzeciw kąta do przyprostokątnej przy kącie prostym. Możecie nauczyć się wzorów trygonometrycznych, wartości funkcji trygonometrycznych lub je obliczyć. Można, ja wypisuję, ja ich nie pamiętam, ja sobie spisuję, ale można je obliczyć w bardzo prosty sposób. Jeśli znacie małe szczegóły, takie jak przykątna kwadratu, jeśli znacie szczegóły trójkąta równobocznego, to możecie, 3, tu jest 3, to możecie sobie je obliczyć. Fajnie się liczy, ale dobra, pokażę Wam. Musimy skorzystać ze wzoru a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Ten wzór Pitagorasa stosuje się tylko i wyłącznie przy trójkącie prostokątnym. Może nie będzie super trójkąt prostokątny. Dobra, niech będzie. Najważniejsze, żeby był kąt prosty. Dobra. Ok. Dlaczego przy trójkącie przyprostokątnym? Ktoś sobie tak wymyślił. Więc, żeby obliczyć sinus 405, cosinus 405 lub tangens 45 stopni, wrzucimy jeszcze do trójkąta, to musimy zrobić z tego 45 stopni. Tak naprawdę, jeśli chodzi o 45 stopni, to jest połowa kwadratu. Więc kwadrat sam w sobie ma 90, 90, 90. A połowa tych kątów to jest 45 stopni.
Ze wzoru na przekątną kwadratu d równa się pierwiastek 2a lub a pierwiastki z 2. Wiemy, że jeśli tu podstawimy 1, 1, to jest pierwiastek z 2. Więc sinus 45 stopni równa się alfa 1 przez pierwiastek z 2. Nie można zostawić niewymierności, dlatego rozszerzamy ułamek cosinus 45 stopni jest tak samo, a tangens 45 stopni jest 1 przez 1 równa się 1. Pochwalcie się, czy to na TikToku, czy to na Facebooku. Możecie się połączyć na Facebooku ze mną, Rafał Smolarek. Pochwalcie się, czy udało Wam się obliczyć 30-60 stopni kąta sinusa, kosinusa i tangensa. Dzięki, do usłyszenia.